Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, specjalnie przywiozłem tę ikonę Pantokratora, którą napisał Rublow, to jeden z największych ikonopisarzy w historii, tej konkretnej historii sztuki. I dlatego pomyślałem od razu, moi drodzy, że przeniosę wam pomiędzy wami tę ikonę, nie tylko po to, aby pokazać wam to dzieło sztuki, ale przede wszystkim, aby opowiedzieć wam historię, a może jeszcze bardziej, żeby spróbować rozpocząć tę dzisiejszą liturgię od tego, by każdy mógł delikatnie spojrzeć w oczy Chrystusowi. Jak pisze Izajasz około 700 lat przed Chrystusem, nie miał on wdzięku ani blasku, aby się nam podobać. Popatrzcie, nie miał on wdzięku ani blasku, żeby nam się podobał. Nie miał on wdzięku ani blasku, aby nam się podobał. Prawda, że nie miał on wdzięku ani blasku, aby nam się podobał. Jest tak zwana wielka rewolucja październikowa. 1917 rok. Wszystkie świątynie w Rosji radzieckiej zaczynają być zamieniane na spichlerze czy miejsca użyteczności publicznej.
I ta konkretna świątynia, ta konkretna cerkiew, która też tam w Rosji była, gdzie w ikonostasie, czyli w tej konkretnej ścianie, wiecie, jak wygląda każda cerkiew, ona ma dwie części. Pierwsza część to jest ta, która się nazywa sakrum i tam są miejsca święte, tam mogą wchodzić tylko kapłani, którzy sprawują liturgię, a druga część jest oddzielona tak zwaną ścianą ikon, czyli można by było powiedzieć ścianą zrobioną z dzieł sztuki i oddziela ona tak zwane profanum, czyli miejsce, gdzie jest lud Boży, gdzie wszyscy oczekują na spełnienie się cudu Eucharystii, gdzie każdy może przyjść, aby tam zatrzymać się przed Bogiem, stanąć u Jego stóp. I to jest ta naturalna cerkiew, która każda świątynia ma w sobie. My akurat w naszych świątyniach katolickich nie mamy oddzielenia właśnie tym ikonostasem. I tam w tej konkretnej cerkwi była ta ikona rublowa, ikona Pantokratora, czyli Jezusa Chrystusa, który jest naszym Zbawicielem, który jest Panem Wszechświata. I w pewnym momencie dziejów to wszystko zostało zrujnowane, można by było powiedzieć. Ktoś potrzebował pewnie takiej deski, więc wziął ją, wyrwał ją z tego ikonostasu i żeby móc nosić na chór tam worki ze zbożem, bo tam był spichlerz, to poukładał sobie różne deski. Między innymi jedną z desek jako stopień do tej konkretnej drabiny albo i do tych konkretnych schodów była ta ikona. Ona była odwrócona twarzą do ziemi, więc nie było jej widać w pierwszej chwili. Było widać tylko zwyczajną deskę od tyłu. I tak przez kilkadziesiąt lat pewnie wiele tysięcy worków zboża zostało przeniesionych przez ludzi, którzy je tam nosili. Tam deptali po tej ikonie swoimi stopami, swoimi butami, żeby nie powiedzieć jeszcze mocniej, buciorami po prostu. Ale przyszedł czas, kiedy po II wojnie światowej w 1963 roku jeden z profesorów szkoły artystycznej, Akademii Artystycznej przyjechał tam do tej cerkwi i jako artysta, można by było powiedzieć, jako człowiek wrażliwy na sztukę, stanął pewnie, tak sobie to troszeczkę wyobrażam, moi drodzy, stanął pewnie w środku tej cerkwi, przymknął swoje oczy i zaczął wyobrażać sobie czasy świetności tej cerkwi, tam kiedy ludzie się modlili, kiedy ludzie przed 1917 roku zanosili swoje serca ku Bogu, kiedy śpiewali przepiękne pieśni.
Myślę, że trochę podobnie jak w waszej świątyni, ale świątynia była absolutnie zrujnowana i zaczął dotykać tych ścian, dotykać tych miejsc, bo ludzie, którzy mają wrażliwość serca, potrafią zatrzymać swój wzrok, wzrok swojej duszy na rzeczach duchowych, potrafią wrócić się w swoich myślach do tych momentów, kiedy mogą razem z tymi ludźmi jeszcze w historii tej świątyni zaśpiewać pieśń, wypowiedzieć cichutką modlitwę w swoim sercu. I wychodzi w pewnym momencie po stopniach tej drabiny albo tych schodów do góry na ten chór, tak jak wtedy tysiące ludzi, którzy nosili te worki ze zbożem, i w pewnym momencie zachwiał się na jednym ze stopni, wycofał się dwa stopnie dalej i wyrwał ten stopień, który się chwiał, ku jego absolutnemu zdziwieniu, olśnieniu przed jego oczyma pojawiła się cudowna ikona, którą teraz widzicie przed sobą. Ikona Pantokratora, poniszczona, wytarta już w pewnym sensie, jako stopień włożona w te miejsca. I przypomina mi się Izajasz. Nie miał on wdzięku, aby się nam podobał. Nie miał on blasku w sobie. I przypomina mi się Izajasz z tego Wielkiego Piątku, który niedawno przeżywaliśmy, jak owca na rzeź prowadzona, jak baranek zabity, nie otworzył ust swoich. Nie miał on wdzięku ani blasku, aby się nam podobał. Ale z drugiej strony, moi drodzy, taki jest Bóg, takie jest Jego serce. Z jednej strony pozwala nam się absolutnie podeptać w tysiącu rzeczy w naszym życiu. My wiemy, kiedy deptamy Pana, przecież doskonale to znamy, znamy to uczucie tego żalu, jak u świętego Piotra, który w pewnym momencie zaparł się Chrystusa i potem poszedł i gorzko zapłakał. Tego żalu, tego młodzieńca, który z tej przypowieści Jezusa Chrystusa był tak zwanym synem marnotrawnym, który nagle zaczyna jeść ze świniami i mówi sobie, co ja tu robię w ogóle w tym miejscu? Przecież ja mogę pójść do mojego ojca, tam najgorszy sługa ma 100 razy lepiej niż ja, bo mi nawet nie dają jeść tego, co jedzą świnie, zabraniają mi to jeść. Przecież ja mogę się wrócić z powrotem. Moi drodzy, znamy to uczucie, znamy to doświadczenie.
I dzisiaj myślę, moi drodzy, że kiedy rozpoczynamy nasze misje święte, to spojrzenie w oczy Jezusowi Chrystusowi jest jednym z najcenniejszych rzeczy, które no właściwie nie potrzeba nawet niczego gadać dzisiaj już. Wystarczy tylko, jak spojrzysz w oczy Chrystusowi i uświadomisz sobie, że możesz Go podeptać, a On znowu weźmie, wróci do ciebie jak ten dobry ojciec i będzie codziennie podchodził pod bramę swojego domu. Prawda, rodzice, prawda, dziadkowie, że znacie to uczucie. Dla swoich dzieci zrobilibyście wszystko. Przecież podchodzilibyście codziennie do bramy swojego domu, stawalibyście na palcach i ze łzami w oczach patrzylibyście, idzie już mój syn, idzie moja córka, idzie mój wnuk, idzie moja wnuczka. Przecież ja bym im oddał wszystko, żeby tylko wrócili do Pana przecież, bo tak bardzo im życzę dobrze. A kiedy go zobaczycie, to już w ogóle nie myślicie o tym, że roztrwonił połowę majątku twojego. Przecież to nie ma dla ciebie już żadnego znaczenia. Dla ciebie ma znaczenie tylko jego serce, jego wieczność. To wszystko, co jest najcenniejsze w życiu człowieka. I taki jest Bóg. Jeżeli jeszcze go nie odkryłeś właśnie takiego, to teraz przez ten tydzień, a pewnie również przez całe twoje życie, masz na to szansę. Pan daje nam szansę. Bo musisz wiedzieć, że patrząc na nasze życie, musisz spojrzeć z perspektywy Boga, nie tylko z perspektywy swojego małego zaścianka, swojego małego zagajnika, którym żyjesz, swojej małej kasty, swoich przyjaciół, którzy mówią ci tylko rzeczy dobre, bo już złych ci nie powiedzą, ponieważ nie chcą cię ranić albo nie chcą ci powiedzieć, żebyś czasem się na nich nie obraził. Bo nie masz już możliwości usłyszenia prawdy. A jaka jest prawda? A prawda jest taka, że Pan wybrał nas przed założeniem świata, jak mówi Słowo Boże. Wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. I oczywiście my nie znamy tego momentu, bo ten moment, w którym tu teraz żyjemy, na tej linii życia, to jest moment od naszego poczęcia do naszej naturalnej śmierci. I ten moment rozstrzygamy na naszym zegarku, na tarczy naszego zegarka. Grecy, starożytni Grecy mówią, że to jest kronos, czyli ten czas, w którym jesteś tutaj na tym świecie. Ale moi drodzy, to nie jest twój jedyny czas, w którym możesz żyć. Jest jeszcze czas, który się nazywa kairos, czyli inaczej czas twojego zbawienia. I on jest o wiele wcześniej, można by było Powiedzieć. Przed wiekami Pan cię wybrał. On cię już miał w swoim sercu. Może nawet w to nie wierzysz do końca, bo jeszcze tego nigdy nie poczułeś, ale On się już tobą zachwycił wcześniej. On ci już szeptał na ucho i kocham cię, jesteś moim umiłowanym dzieckiem. Zachwycam się tobą. Chcę cię wybrać i mam dla ciebie ogromny plan twojego życia. A mianowicie tutaj na tej ziemi tylko chcę, żebyś mi powiedział świadomie, że chcesz być ze mną. Nic więcej od ciebie na tym świecie nie oczekuję, tylko tego, żebyś mi powiedział, chcę być z Tobą. Jak mu powiesz w tym życiu, chcę być z Tobą, Panie Boże, to to się już wszystko wypełniło. I wszystkie sakramenty, które przyjmujemy, są na służbie tego jednego decydującego momentu, w którym powiesz Panu Bogu, chcę być z Tobą na całą wieczność. Moi drodzy, tylko po to żyjemy na tym świecie. Nie mamy żadnych innych celów w naszym życiu. Możesz sobie wyobrażać tysiące swoich pięknych planów, które masz, ale one są tylko i wyłącznie w funkcji. Czyli innymi słowy, służą tylko temu jednemu momentowi, w którym spojrzysz Panu Bogu w oczy, tak jak przed chwilą spojrzałeś w tej ikonie, ponieważ każdorazowa ikona to jest według teologii ikony okno na Boga. Czyli przez to okno widzisz twarz Boga, oczywiście nie w sensie dosłownym, ale w sensie mistycznym. Nawet jeżeli wydaje ci się, że ten obraz wcale nie pasuje ci do twoich kanonów piękna, bo przecież o wiele ładniej moi artyści wymalowali tutaj w tym kościele Matkę Bożą, czy jakikolwiek inny obraz, czy te piękne szkiełka, które mamy tutaj w naszych oknach. To tak naprawdę ikona niesie w sobie pewien kanon, czyli każdy kolor ma znaczenie, każdy gest ma znaczenie. I on oczywiście wydaje ci się archaiczny, ale tak naprawdę on niesie z sobą otwarcie na całą teologię Boga, czyli można by było powiedzieć na to, co za tym oknem jest przed tobą, a za tym oknem przed tobą jest rzeczywistość, o której ci się nawet nie śniło. Pan mówi prostymi słowami, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy Bóg przygotował dla tych, którzy Go miłują. Co będzie robił tam Pan za tą naszą granicą życia i śmierci? On spojrzy na ciebie jak twoja mama, bo twoja mama patrzy na ciebie zawsze z największą miłością. On spojrzy jak twoja mama, powie: zasiądź do stołu. Przecież jak przyjeżdżasz do domu, to mówi: chodź, mam świeży rosół ugotowany. I Pan też ci tak powie: chodź, usiądź teraz do stołu, przepaszę się, bo tak brzmi Ewangelia, ale to znaczy nic innego jak ubierze fartuch. Czyli to jest oznaka tego, że będzie ci teraz służył, bo jego największą radością jest służyć ci i nic więcej nie pragnie, jak tylko ci służyć przez całą wieczność. Czyli przepasze się, powie ci, żebyś zasiadła do stołu i będzie ci usługiwał. Po prostu przez całą wieczność Bóg ci będzie usługiwał. Możesz sobie to wyobrazić? Bo ja ciągle jestem oniemiały z wrażenia, moi drodzy. Na tym polega nasza wieczność. Bardzo lubię takie sięganie po rzeczy, które wydają się być archaiczne, a tak naprawdę niosą sobą ogromną prawdę. No bo kto dzisiaj pyta dzieci, oczywiście pyta w dobrym tego słowa znaczeniu, czyli można by było powiedzieć komunikuje im, jest z nimi w dialogu. Kto dzisiaj pyta dzieci, jakie są rzeczy ostateczne człowieka? Potrafilibyście powiedzieć? A dzisiaj w drugim czytaniu przepięknie nazywa to autor listu do Hebrajczyków. A jak postanowione ludziom raz umrzeć, potem zaś sąd. Tak Chrystus raz jeden był ofiarowany dla zgładzenia grzechów wielu. Drugi raz ukaże się nie w związku z grzechem, lecz dla zbawienia tych, którzy go oczekują. Tęsknisz za Bogiem? Oczekujesz Go? Masz w sobie taką tęsknotę? Ja się czasem łapię, że robię pewne rzeczy automatycznie. A jak już się złapię na tym, że odprawiam mszę świętą automatycznie, to zawsze pochylam głowę i mówię: Panie, uzupełnij to, czego ja nie potrafiłem zrobić sercem. I jest taki autor teologiczny, który się nazywa Ladislav Boros, którego bardzo lubię. I on mówi o tak zwanej teorii decyzji ostatecznej człowieka, bo dzisiaj, kiedy przed nami jest Jezus, który wstępuje do nieba, to co nie jest przypadkowe, moi drodzy, bo przecież nie spotykamy się tu dlatego, że ksiądz Sławek wymyślił sobie, aha, to zrobię tak, że teraz te misje święte rozpocznę wtedy, kiedy będzie w niebo wstąpienie Pana Jezusa. Nie! To z jednej strony wydaje się po ludzku przypadkiem, ale u Pana Boga nie ma przypadków, u Pana Boga jest opatrzność, czyli Jego zaplanowane działanie, każdy nasz oddech jest przez Niego zaplanowany, tylko zostawia nam ten ostatni moment, w którym zapyta nas, czy na pewno chcesz. Bo jeżeli nie chcesz, to ja nie mogę cię zmusić, bo w miłości nie ma przymusu. Bo wyobraź sobie teraz narzeczonego i narzeczoną, którzy w pewnym momencie patrzą na siebie i mówią, no dobra, jak muszę się kochać, to cię będę kochał. No dobra, no będę cię kochał, no będę cię kochał. No to jest karykatura prawdziwej miłości, moi drodzy. My wiemy doskonale, że musi być ta decyzja. Tak, chcę tego. I nie tylko uczuciem, moi drodzy, bo uczucie się kończy za chwilę, ale przede wszystkim aktem mojej woli. To jest prawdziwa miłość, która nazywa się agape.
Czyli ja pragnę dla ciebie dobrze, nawet jeżeli mnie zraniłeś, nawet jeżeli mi się wiele rzeczy przypomina, które mnie bolą, to wśród chrześcijan to jest agape. Ja pomimo wszystko pragnę dla ciebie dobrze. Pomimo wszystko. Ponieważ Bóg kocha cię takim, jakim jesteś. Nawet z twoimi grzechami i słabościami. I wracamy, moi drodzy, do tej teorii decyzji ostatecznej, bo to bardzo pięknie dzisiaj koresponduje z tą tajemnicą dzisiejszego dnia, czyli ze wstąpieniem do nieba, kiedy ci apostołowie mówią: Panie, no jednak zostań z nami, no smutno nam, no bo bez Ciebie to już to życie nie będzie takie same. Tak jakbyśmy powiedzieli, no Janie Pawle II, no przecież bez Ciebie to już ten Kościół w Polsce no nie będzie już taki sam. Nie, korzystne jest dla was moje odejście, ponieważ jak odejdę od was, poślę wam Ducha Świętego, który was wszystkiego nauczy i który wam wszystko wyjaśni. I Pan znowu nam tłumaczy jak dzieciom. I w tym momencie, moi drodzy, jest niesamowicie ważne, żeby zrozumieć, dlaczego ten sens życia jest taki, a nie inny i co dzieje się po tej decyzji ostatecznej człowieka. Oczywiście ten sąd tak zwany nam jako dzieciom kojarzy się z tą kaplicą sykstyńską, czyli wielki Bóg na tronie, z jednej strony wydaje nam się, że wrzuca wszystkich do piekła, a z drugiej strony pociąga ich do nieba, to ci dobrzy. I pewnie w sensie teologicznym można by było powiedzieć, że tak to jest. Ale moi drodzy, jest jeszcze element, w którym może pojawić się pewien niuans, jak mówi ten teolog Ladislav Boros. Jest ta decyzja ostateczna człowieka, ponieważ każdy z nas najcenniejszym darem, który ma w sobie, to jest ta wolna wola. Po to Pan dał nam te 60, 70, 80, 90, no seta. Dla mocnych to jest seta. Przychodzi burmistrz, daje ci medal i mówi: setę dożyłeś. Dziękuję bardzo, super. Ale kto dożyje jeszcze więcej? A po co jest ten czas tutaj? On jest po to, moi drodzy, żebyśmy spróbowali przez doświadczenia naszego życia powiedzieć Panu Bogu: kocham Cię pomimo wszystko. Pomimo tego, że przeżywałem cierpienia w swoim życiu, nie odchodzę od Ciebie, ponieważ Ty nie odszedłeś ode mnie wtedy, kiedy cierpiałeś. Nawet nie odszedłeś ode mnie wtedy, kiedy wołałeś: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. Rozumiesz, drogi bracie, droga siostro? I wtedy następuje ten moment ostateczny naszego życia. To jest ten moment, w którym decydujemy ostatecznie. Pan stanie naprzeciwko nas i zapyta nas: chcesz być ze mną na zawsze? Chcesz być ze mną w Twoim królestwie?
I oczywiście moi uczniowie przygotowujący się do sakramentu bierzmowania, kiedy im opowiadam o tym doświadczeniu, to oni mi mówią, a proszę księdza, przecież każdy by chciał. Przecież to jest proste powiedzieć Panu Bogu, no oczywiście, no to chyba ksiądz troszeczkę przesadza. No przecież jest jakiś sąd Boży, gdzie ważymy te nasze grzechy. Oczywiście, ale one się ważą, moi drodzy, w inny sposób niż my je sobie wyobrażamy, ponieważ one się nam ważą w sensie naszego serca. Wiesz doskonale, że jeżeli popełniasz jakąś rzecz ileś tam razy, zaczynasz się znieczulać na tą sprawę. Ona zaczyna być twardością twojego serca. Mało tego, przychodzi pycha, zadufanie w sobie, bo nie wytrzymujesz tego napięcia między tobą a Bogiem, więc wyrzucasz go gdzieś tam ze swojego życia i potem zaczynasz żyć według własnych kategorii. Zaczynasz myśleć, że ten świat kręci się tylko dlatego, że ty go taki ukręciłeś. Nie. To jest, moi drodzy, zatwardziałość serca. I w momencie, kiedy człowiek ma takie zatwardziałe serce, kiedy twardnieje mu przez wiele lat, to przychodzi w tej ostatecznej godzinie naszego życia, tak zwanej decyzji ostatecznej, jak mówi Ladisław Boros, przychodzi światło. Ale to nie jest takie światło jak tutaj z tych pięknych liktarzy, które mamy tutaj w tym kościele. To jest inne światło, to jest takie światło, które jest światłem serca, światłem, które oświeca każdego człowieka, gdy na ten świat przychodzi. Jak mówi święty Jan, wydobywa się wtedy wszystko na jaw, wszystko jest widoczne, co mamy w sercu. Nasze serce staje się transparentne, przeźroczyste, można by było powiedzieć. I w momencie, kiedy człowiek ma zatwardziałe serce, nie ma ochoty, by światło Boże go rozświetlało, ponieważ ono się staje dla niego intruzem, ponieważ ono staje się dla niego wrogiem i dlatego ma ochotę uciec od tego światła. Gdzie on ucieknie? Ucieknie do rzeczywistości, gdzie nie ma Boga, czyli do piekła. I moi drodzy, to jest ten moment. Oczywiście są cuda, które dzieją się w życiu człowieka, tak jak u tego tak zwanego dobrego łotra. Byłem 4 lata w więzieniu, więc widziałem te serca tych ludzi. Pamiętam, jak w pewnym momencie mój poprzednik kapelan mi mówi: Mirku, tylko proszę cię bardzo, nie podawaj nigdy ręki tym więźniom, bo mogą się odwrócić napięcie i będzie ci wstyd, że ci... Ja popatrzyłem przez pierwszy tydzień, że nie podając ręki, nie budowałem z nimi żadnej relacji. I w pewnym momencie normalnie zacząłem im podawać rękę, tak jak dzisiaj przeszedłem między wami, patrząc każdemu z was w oczy, niosąc tego Chrystusa.
I moi drodzy, w ciągu 4 lat mojego pobytu w tym więzieniu 2 razy tylko ci osadzeni nie podali mi ręki, odwrócili się na pięcie, ale to ja czułem, że oni mają coś w sobie, jakiś lęk, jakieś dziwne zniepokojenie swojego serca, że odchodzili, odwracając oczy, odwracając wzrok, moi drodzy. I dlatego w tym momencie, kiedy przyjdzie nam spojrzeć Panu Bogu w oczy, w tej ostatniej naszej godzinie, najcudowniejsze co jest, to właśnie jest czyste nasze serce, czyli serce transparentne, serce, w którym jesteśmy jak dzieci. Nie dlatego, że Pan Bóg by chciał, żebyśmy wchodzili z powrotem w łono naszej mamy. Jeżeli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego, mówi Jezus Chrystus. Nie! To chodzi o ich szczerość. Na poprzedniej mszy świętej malutka dziewczynka pobiegła zaraz do ołtarza i pokazywała nam swojego małego miśka. Oczywiście, może i jest dzieckiem specjalnej troski, ale to było widać jak na dłoni, że ona nie ma żadnych oporów, że ona jest transparentna, że ona jest szczera, że ona jest otwarta, że ona jest po prostu jak dziecko. My tacy mamy być przed Bogiem i wtedy zakrzykniemy wręcz: Panie, czekałem na Ciebie całe moje życie, tęskniłem za Tobą całe moje życie, żeby dojść do tego ostatniego momentu. Już nie mogłem się doczekać, kiedy wreszcie mnie weźmiesz w swoje ramiona i mnie przytulisz, moi drodzy. To jest ten moment w naszego w niebo wstąpienia. To jest ten moment naszej decyzji ostatecznej. Dlatego jesteśmy szczęśliwcami, że dzisiaj możemy zebrać się tutaj w tej świątyni, że możemy codziennie przygotowywać nasze serca, że możemy codziennie mówić Panu Bogu: tak, dobrze, że jesteś, cudownie. O to chodzi w tej naszej religijności, w tej naszej duchowości, o nic innego nie chodzi. Jak takie jest twoje serce, jak tak rozmawiasz z Panem, jesteś na dobrej drodze. Życzę Ci więc, drogi bracie, droga siostro, aby poprzez te misje święte jeszcze bardziej rozkochać się w Panu. Rozkochać się w Panu na zawsze.